Rozpocznij nagrywanie. Mam trzy paczki, z czego nie wiem, czy tą pokazywałem, to jest plastelina. Przydaje się. E, pokażę, o co chodziło. Więc plastelina. O, światło oczywiście wali tak, że, że gówno widać. Mamy tego pana. Hmm. Tak, światło. Nagle okazuje się, że ten pokój jest jasny jak cholera. Jest to nieprawdą. Hmm. To mamy tego pana i elficzkę. Elficzka, gdzie ty jesteś? Na mniejszym korku jesteś. I tu jest elficzka. Na mniejszym czają dzisiaj. Albo jutro, nie wiem. Jestem dzisiaj jakoś taki... Strasznie dzisiaj jest gorąco. Jakieś plamy na tym mam. Są to dwa wentylatory sto czterdzieści. Tak. ARCTIC P czternaście. Ze śrubkami czarnymi. Aha, czyli zrobione, pomyślane, ale ja tego nie potrzebuję. Bo ja mam dwa, więc... Chociaż można byłoby jeden tak pierdzielnąć. Podobno mają być ciche i bardzo dobrze prze-, wy-, przeprowadzać po-, powietrze, więc... E, dlatego kupiłem, bo jeden mój wentylator Be Quieta to jest T czterdzieści, e, chyba wpadł w włos albo jakiś inny syf i przez to czasami jak zwiększam i zmniejszam obroty natychmiastowo, bo tu mamy stopniowanie tylko jeden, dwa, trzy, więc jak zwiększę obroty i później on się rozpędzi i po, po, jak wyłączę grę, tak robię na jedynkę, to czasami takie jest turkanie. Więc mam wentylatory, jak mówiłem, dwa. Chyba dałem sześćdziesiąt osiem złotych za to. No to na razie to pierdzielne. Dobra, co tu jest drugiego? A oczywiście ja sobie nożyka nie przygotowałem, a po co? A na co to komu potrzebne? Więc tu jest druga paczka. W tej paczce powinny chyba być figurki. Jak sobie dobrze nie przypominam. A wiecie, że pamięć mam bardzo słabą?
Tu jest chwała za to, nie jest żadna faktura, tylko e, ta impost. Naklejka, którego od ósmego maja troszkę się zmieni. Niektórzy się chwalą, jojczą, że to będzie wspaniale. Ja, jak ja zauważyłem, to niczym się nie różni. Tylko jakieś tam dane techniczne, a to te dane techniczne dla normalnego użytkownika to eh. Takie mech. Dobra. Jest i on. A, już sobie przypomniałem, bo oprócz czołgu zamówiłem sobie jeszcze krasnoluda. Nie, że gram krasnoludami, tylko tak, to było za trzysta trzydzieści cztery złote. To jest Grombrindal The White Bear. Boże, na małej podstawce to jest. Jezu, jaki to mały. Myślałem, że on troszeczkę większy jest, ale um, e, nie jest. No. On może grać w A O S-ie i może też grać w, jak to się nazywa? The Fantasy Battle, tak. Albo The Old World się nazywa. Widzicie? Bo ma podstawkę tą kwadratową. Spoko. No i jest Empire Steam Tank. Więc yy, Steam Tank. Nie wygląda to zbyt pięknie, ale za to jak to nie ma podstawek? To już się mogę kłócić, że ma podstawkę. O kurwa, ale dużo. <laughs> O ja pierdzielę, jaka to duża podstawka. No w porównaniu z tą to jest niebo a ziemia. Eee, także ten, nie ma podstawki. No przecież ma. Ma podstawkę. O kurwa. Game Workshops. Game Workshops. Kupione yy, tym Steam Tank kosztował mnie dwieście trzydzieści dziewięć złotych. Game Workshops. Game kurwa Workshops. Jezus Maria, jakie to... O Boże. O Jezu. O Jezu. Ile tu odznaczeń. O Jezu. Nie no, walnę tego generała. Nie, bo tutaj patrzę na tą instrukcję i... i, i... Złóż kocioł parowy. Jak złożyłeś sobie kocioł parowy, to możesz złożyć sobie armatę. Jak złożyłeś sobie armatę, to możesz założyć to tam blachę. Jak już włożyłeś blachę, to możesz włożyć albo z tym facetem na, na górze, albo nie. A nie wiem, czy on może się wychylać jakoś inaczej, czy jakoś to inaczej jest ustalone. I na samym końcu połącz armatę z, z kociołem parowym.
Chciałem go pomalować, bo to chyba, nie wiem, czy on jest Behemothem uznawanym, czy chyba All-Terrain Unit albo Behemoth, nie pamiętam. Więc tak. Tu jako boczne panele. Nie, mnie te światło wkurwia. I chwila, moment, bo ja muszę zrobić tutaj. Założyłem firanki i nadal jest jakbym tu nawalało mnie światło takie, że o, ale tak nie jest. Więc się troszeczkę oddalę i patrzę na te wszystkie części i mówię, Jezus Maria. Dobra, na lewej ręce można założyć mu, bo może mieć miecz, może mieć jakąś laskę marszałkowską, może mieć w prawej ręce pistolet. Model jest całkowicie odlany, można mu różne gęby dać. Mhm. Jest jakiś znaczek, są beczki. Jest nasz kocioł parowy, są... Jak to się nazywa? Hmm. Jak to się nazywa? Koła. Jakoś profesjonalnie to się nazywa. Ok. I tutaj trzecia część to jest chyba góra albo dół. Nie, to jest dół. To jest dół. Tego, tego często się nie widzi, więc to jest dół. Pomalowany. Trzeba pomalować, pierdzielnąć na, na srebro i, i, i wszyscy będą szczęśliwi. Będzie bo pomalowany Behemoth. Więc to jest yy, Steam Tank. Yy, może grać w A O S ie, może grać w Fantasy Battle Tactic. Albo The Old World. Ja tam różnie to nazywają. O, The Old World i Fantasy Battle według Warhammera G W, Games Workshop to to samo, więc yy, ja to zawsze zamienię, zamy-, yy, nazywam. Cała historia powstania A O S-a jest oparta o zniszczenie Warhammera Fantasy Battle Tactic. Nastąpił koniec świata i, i, i teraz mamy podstawki, yy, jak to się nazywają podstawki, yy, nie kwadratowe, tylko okrągłe. Tym się, nie, troszeczkę tam zmian było, ale tym się różni. Większość figurek, które by, można by grać było w A O S, w Fantasy, Warhammer Fantasy Battle Tactic, można grać w A O S-ie, więc tak na samym początku, żeby nie wychujać ludzi, którzy mieli ogromne, ogromne armie.
Yy, no to... A później w tym roku zrobili tak, że w ogóle nie da się już mm, grać armiami. Na przykład mojego y, maga nie można już teraz dostać, a w lutym go zamawiałem, a był zawsze out of stock. A teraz w ogóle go nie można zamówić, bo nie ma. Więc mam figurkę, której nigdzie już się nie zamówi. Dosłownie. Trzeba w prywatnych zbiorach po prostu szukać, żeby go kupić lub, hehe, co Games Workshop nie poleca, ale nie dają mi wyboru. Drukarka trzy D. To jest odpowiedź. O Jezus Maria. O Jezu. Dobra, podniosłem, podniosłem. Muszę trochę wywalić tego zielonego gówna. Co to jest? A żeby się nie pobijał, aha. To kosztowało dwieście siedemdziesiąt jeden, więc... Co? Prawie jak Steam Tank. Spytacie się, co to jest? Ja odpowiem wam, że to jest Army Transport Bag. Kurwa, co ja zrobię? O Jezu, będę musiał to otworzyć. Więc w piętnaście dwadzieścia minut go się składa. Ta. Możesz mieć różne rzeczy. A jak to się otwiera? Nie. Tak. Więc jest instrukcja do tego. trzysta milimetrów wysokości. Mm. trzysta szerokości, sto osiemdziesiąt wysokość, szerokość, a głębokość sto osiemdziesiąt. Okej, więc wiecie, co za chwilę będę robił, więc good luck, have fun. To jest więcej pasek, drewno ciężkie, więc i żeby to się nie spierdzieliło. I coś tutaj jeszcze można pierdzielić. A jak to się zmieści? Hmm. Nie widzę tego, żeby to się zmieściło w tym.
Nie, no to, to, to się jeszcze zmieści. Myślałem, że trochę większe to będzie, ale cóż. Złożę, zobaczę, zapoznam się. Do zobaczenia, papa. Pa.